Kurwa.
Stary, ty też nie możesz spać?
No ja dopiero wstałem, nie?
Pojedziesz, daj spokój, ja całą noc nie spałem, może z dwadzieścia minut się przespałem, nie? A ty co robisz na tym dachu?
Eee. A to jest nasza nowa małpa. A się spuścił
Bilu.
Ała.
na twarz.
Ej, nie no, dobra, macie jakiś plan, już chyba jakieś ciuchy zmienić.
<laughs>
No ja do jakieś, ja mam tam jakieś, ale... Jedź pa do sklepu w sumie.
Daj mi kierować.
Bo nie chcę mi nic mówić, ale...
Nie.
Daj mi kierować.
Ja jadę. <laughs> A ty kurwo. Dzieci do, dzieci do tyłu.
Dostałeś kopa.
Ale zdejmij tą maskę, stary.
Bez kitu, a nie będziesz kurwa ludzi straszył w tym sklepie.
Nic nie zdejmuję. Nic nie zdejmuję.
To majtki zdejmij chociaż.
No, dla twojej matki zdejmę.
Mm.
<laughs>
<laughs> Moja matka nie żyje.
Dla trupom.
No trupą? <laughs>
<laughs> A masz tu ciepło.
Kurwa, czu czuję się, jakbym jechał kurwa statkiem, jakimś czołgiem.
Ty, a ty masz tu ciepło.
Nie.
Nie mów. Szkoda.
Dobra, jaki jest plan? Co dzisiaj robimy?
Walimy się w banana.
A to rudego trzeba ogarnąć.
A ja nie wiem, gdzie on. Uuu. Uhuhu, co to jest przede mną?
To...
O kurde, panowie, też o tym myślicie?
Ej... Macie bomby przylepne?
Tak. Mom.
No nie ma, ja nie mam właśnie,
You mom.
A ja mam wyjebane.
kurde, ale...
Ja mam.
Kurde, szkoda, stary, wiesz ile tam kasy jest?
To jest napad.
Ogar downa.
Debilu! Ej, no on jest debilem.
Co? <laughs>
Pani, ja przepraszam za niego, to jest taki chory na łeb koleś.
Strój na Halloween! On po prostu myśli, że to jest Halloween, spokojnie. Debilu, ogarnij się! Nie jesteś Halloween.
Pani zadzwoni po policję.
Dobra, przebierzcie się szybko.
Ja się nigdzie nie przebieram.
pięćdziesiąt procent minus ceny jest, ty.
Albo dobra, się przebieram. Pani mi w torbę da. To moje ciuchy.
No, a to nie lepiej, żebyś po prostu kupił jakieś ciuchy i je schował do torby i potem je byś ubrał?
No tak.
A.
Nie, ja się przebiorę teraz, ja idę tam na magazyn coś ubrać.
Ja też się w sumie przebiorę teraz na magazyn Ela.
Okej.
Ale czy to klepnę w dupę?
Już się prze...
Dobra, stary, stary, ja sobie jeszcze kupiłem coś do domu, nie kupiłem sobie piżamę i tak dalej.
A. Dobra.
Kupiłem sobie bieliznę.
Ja tam pani,
No.
Wszystko już.
ja tam pani się za darmo, tak, tak, dziękuję.
<laughs> Debilu.
<laughs>
Nie kierujesz, dzieci kierują.
Daj to. No, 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 nie, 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 ja wiem, co ty chcesz zrobić.
No debilu, oddaj mu to auto cholerne.
<laughs> Dobra, jadź. Jadź już.
Nie, o dobra. A gdzie jedziemy?
No właśnie, nie wiem.
O, dzień dobry, proszę pana ochroniarza.
No trzeba jakiś, ej, trzeba jakiś dom wynająć, nie? Czy tamten wynajęliście?
No tamtym będziemy mieszkać, kurwa.
A gdzie jedziemy?
A, no dobra.
Nie wiem, trzeba jakieś żarcie kupić, nie?
Co?
Żarcie trzeba jakieś kupić.
Zaraz wracamy.
Ale to jest monopolowy.
I co?
Będziesz chipsy wpieprzał, a nie, a tam czasem dalej nie ma jakiegoś tego sklepu zwykłego?
No bo je, ta jest, no. Ty, bo ty...
Tam jest chyba centrum handlowe.
A ty, ty przecież byłeś z tymi swoimi chłopakami dwoma.
No, z twoim kurwa ojcem byłem. <laughs>
No.
Ty kurwa jeździć nie potrafisz.
I ją.
A tu policjant zaraje i dwieście pięćdziesiąt mandatu.
No i co z tego? No dwieście pięćdziesiąt chyba bagażnik, gościu.
No, debilu, minąłeś ten sklep!
No nie, to ty o jest.
Ale ja nie chcę tu dwa siedem, ja chciałem do marketu iść.
A ta.
Bo tam masz jakiegoś dolar dupa, no. Widzisz? Jak jest...
No nie, no to jest po prostu... On przez niego na szybciej złapie ta policja, nie przez niego, chłopie.
No.
Jak on, nie wiem.
A, zamknięte.
Cofa...
<laughs> Mówiłem, że tam.
Kurwa, otwierać.
Debilu, to są, to jest apteka. Farmacji.
Co ty gadasz, jaka apteka?
Ja pierdobra, nieważne.
Ej, bez kitu. <laughs> Nie no.
Apteka większa niż sklep z jedzeniem.
<laughs>
Ty weź się patrzcie. Ty patrzcie, co ja tutaj znalazłeś. Znalazłem. Dobra, weźcie idźcie tam do tego sklepu, ja tutaj.
Nic takiego.
<laughs> Nieważne.
<laughs>
Dobra, chodź.
Idźcie do tego sklepu. No idź.
No idziemy przecież.
Panie.
Great. First customer of the day.
A dzień dobry, dzień dobry pana.
Kurwa, sz...
Coś potrzeba?
<laughs> Czemu wziąłeś tą beczkę do środka?
Oh, I haven't even made.
Jaką beczkę?
O, tą beczkę śmiechu, kurwa.
<laughs> To coś potrzeba, proszę pana, bo coś pan chciał, nie? Nie no, nic nie potrzeba chyba. Ty chcesz coś?
Tak. Ka tego...
A co?
E, trochę żarcia się przyda tam do chaty. Znaczy tam jest trochę, ale wiesz. Kup coś.
No to trochę żarcia sobie weźmiemy.
Czekam w aucie.
Proszę pana, skąd się poznaje tą twarz, ten tatuaż? Stary, uciekaj. Ej,
Wsiadaj!
Patim, patim.
stary, wiesz co do mnie...
<laughs> Ej, zobaczcie.
Ej, stary, wiesz co do mnie powiedział? Debilu, wsiadaj szybciej! Ej, wiecie co on do mnie powiedział?
Wiem, słyszałem to.
On mówi takie coś. Słyszałeś to?
Mhm. Byłem obok.
Ja nie.
Bo szyby się wyjebały.
No on mówi do mnie takie coś, a ja skądś nie znam? Nie poznaję tą twarz?
Ja tam, bo ja namalowałam tą di- ding-donga dla tej pani.
Wie.
Pod pipą.
Na czole.
<laughs> No. O, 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 o. Jak dla Gestawa. <laughs>
Dla kogo?
No, gościu. No, bo ja w ogóle znalazłem taki staw, nie? Niedaleko od nas, który się nazywa gay staw, rozumiesz?
Aha, bo tam... Aha, to dlatego kurwa trzy żaby były w domu dzisiaj.
No. Tam gościu geje się chyba całowali. To chyba dlatego się nazywa gay staw.
Ja, ja idę to spalić, bierz mołotowy.
A, symulator kosiarki, kurwa.
<laughs> Simulator.
Szczerze, ja bym do miasta pomału wracał już za, za parę dni.
Ja też.
Ja też bym tak szczerze wracał, ale nie wiem, czy opłaca się taki przypał zrobić, no ale przecież nie będziemy tu cały czas siedzieć, nie?
Ty patrz, patrz co tam na górze jest.
W końcu.
O kurwa, drzewo.
O kurde, debil. O debilu, jak ty parkujesz.
Debil z tyłu się. I tak, na środku, kurwa, patrz.
Gay stuff.
No zostaw ten staw gej, Jezu, pójdź tu pojedziemy wywalić.
<laughs> Stuff gay.
No, lepiej zaparkowałeś, nie?
Kurwa debil.
<laughs>
Do widzenia. <laughs> O kurde. O!
Kurwa, dobra, ja idę się przebrać chyba.
O, spuszczam się.
Dobra, idź.
Słabego. Albo idę odpocząć, nie wiem.
No idź.
A ty może spać byś poszedł, co?
Kto?
Właśnie ja trochę zmęczony.
On, bo on spał dwadzieścia minut.
No, ja dwadzieścia minut, chłopie, bo ja cały czas myślałem o tej sytuacji, nie? Że mam teraz przeklapane ogólnie.
No u Fibły mieć przejebane to tak trochę do dupy.
Ty? U. U.
Właśnie.
Idź jak w wiewiórkę wyruchaj, daj mi piętnaście minut.
Ej!
Chyba, że, chyba, że jak gdzieś po prostu pojedziemy, do, ej, chyba, że jak gdzieś po prostu pojedziemy do L S, to ja się prześpię w aucie trochę, nie?
Ej! Ej, debile!
Ile będziemy jechać do L S? Co?
Chodźcie. Pamiętasz to miejsce, David?
To jest.
Tak, wiem, ja to wcześniej widziałem już.
Pani czarna. <laughs> Chcę być ciężarna.
O nie. Ej, a to kurwa co to jest?
O kurde.
<laughs> Ale piwnica! Ty, a to nie jest piwnica jakaś?
Ej, co jest? Czemu to nie wcześniej?
Danger.
To jest taki bunkier.
Experiment.
Ej, to jest jakiś bunkier.
Bunkier z lat dziewięćdziesiątych to w sumie niedawno.
Ej, ej, no bez kitu.
Nie no, ale, ej, serio, no. Zobaczcie na, na to.
Ja... <laughs> Nie.
Ty.
To jest kurwa przejebane.
Nie.
Cap clear.
Ej, ale bo ja słyszałem ogólnie, że tutaj kiedyś była mega strzelanina przy jakichś gangsterów, nie?
A tu nie było czasem kiedyś wojny po prostu jakiejś? W latach dziewięćdziesiątych, osiemdziesiątych?
Albo, ej, nie, no dobra, masz. Masz, masz bardziej rację w sumie, no to tak wygląda staro, nie? Da, masz rację raczej.
Mm, no bo patrz, o, kurwa.
Duch.
Wojska może to coś albo coś.
No właśnie tu wygląda jak wojska, no bo...
Duchy.
Idę sprawdzić górę, wiecie?
Ta.
Bo... Kurwa.
Otwiera się, pedofilko.
Jest tu własny!
Co?
E, jest to
Ano?
O, o,
pokryte tym mechem i trawą, żeby nie było widoczne z, z w góry.
o kurde, ty, da się to otworzyć jakoś?
Kurwa, co jest?
Co to jest?
To jest, e! To jest! Jakiś dziad.
Powiem tak. Nie, to jest przyspawan... Nie, klucz!
Co?
To jest na klucz!
Ale teraz... Ej, poszukajmy w tym domu może coś, ale raczej wątpię, że znajdziemy w sumie. Albo to może jakiegoś farmera wybudował se wcześniej, dawno temu.
Ej, albo patrz, tutaj też masz kolejne.
Ja idę zobaczyć po prostu coś. Jest czysto.
Ja idę do domu poszukać klucza jak coś, nie?
No idźmy, poszukajmy, no, masz rację. Ej, ja mogę pożyczyć auto, podjadę szybko do y, fryzjera?
Ta, bierz, jest nasze przecież, jest nasze.
Dzie- Dobra, dzięki stary.
Ej, Luka.
Luka, Luka, baka.
Kurwa, znalazłem klucze do tego bunkra z tyłu.
Kamakafa. To para papa.
Słyszysz?
Co?
Znalazłem klucze do tego bunkra.
Bunkro, jo, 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 jądro, masz buzi i się dusi.
Mam pomysł. Ubierz się w strój bojowy.
Bro.
I w razie co po prostu wiesz, broń weź, nie? Ale do kabury, pistolet!
To się...
Ty się kurwa poddaj.
Jesteś tego pewien, ty nie wiesz, jaki ja mam asortyment.
Chyba jakiś ten idzie kurwa kowboj.
Co?
Ty, a tobie się coś się pomyliło? Kurwa ze sztyletem? O, jedzie ten Krystian. Kurwa dziadka zabijesz jakiegoś debilu jebany.
Ha.
Ała, moja łapa, kurwa! Co ty masz na tej masce?
Ha.
Ej! Krystian!
Halo, Krystian, czemu za nie mówiłeś?
Krystian! Mamy tego! Mamy klucz do bunkra.
To jest. Pierdzielisz, stary. Ale ty tak serio?
Idziemy. Był pod dywanem w salonie.
Wy zaczniecie uparkować normalnie to auto?
Dobra, bierzemy go i idziemy. No debilu, znowu tak krzywo zaparkujesz. <laughs> Ja nie mogę.
Trzymajmy się blisko, nie mamy
Dobra, idźmy.
Się wjeżdża.
radia.
Ale czekaj, bo ja nie mam kamizelki pod, pod tym, ale...
No to chodź, osłonimy cię najwyżej.
Dobra, dobra.
Otwieraj to parówko.
Otwieram.
Ja.
Piję. Co do... Panowie?
Jestem duchem.
Idziecie?
Co to jest?
Powiedz to mi. Ej, cicho może lepiej, co?
Ja pierd... Nie idę tam, do widzenia, idę tam.
To jest.
I tam, tam
Może nie biegaj.
Zabiję debil.
są ludzie, tam są ludzie.
Idźmy pomału, co?
Ty, tam są ludzie, no.
Ta, ty, ty coś brałeś, tam nie ma ludzi.
Jak to nie ma?
Może nie biegaj, debilu, bo ci zabiję.
No nie ma ludzi, debilu, gdzie ich widzisz?
A to co, kor...
Ej, to wygląda jak dobre miejsce do bazy. Jakieś zapiski.
Uuu.
Ej, bo ty byłeś
I to jest...
Uuu.
wanted, ty!
Stary, patrz tu, zobacz tu.
Uuu. Jakiś kurwa karabin, M P pięć, kałach, pistolety jakieś.
Amunicja, wszystko.
Nie, to są kurwa części. No, pisto.
M cztery to jest.
To nie jest kurwa M cztery chyba.
Ja jestem cztery, ten na samej górze na lewo jest.
Nie wiem. Ej, bo to jest wanted jakiś kurwa gościu. Ej, on wygląda trochę jak Krystian chyba. F I B!
No?
Ej.
Stary!
Ej, bo ty kiedyś pracowałeś w F I B-ie. Prze-, sprawdziłbyś te kartki, o co z nimi chodzi? Te wszystkie dokumentacje, co tu znajdziemy?
Ja nie chcę tu być, ja się boję.
Ja sprawdzę.
Ja się boję.
Ale to może najpierw przeszukajmy, ty, co? To. A tam zamknięte, tam jakaś bomba pewnie jest.
Nie chcę tu być. O, komputer. A to co?
Stary!
O kurde!
Nie. Co?
Stary!
Ej!
Ej, stary!
Panowie?
Ty, ty, ej, koja kojarzysz, stary Romanowa?
No?
Kiedyś był taki, taki kartel tu? W Weles?
Nic mi to, nic mi to nie mówi.
No to, to, to było już strasznie dawno temu, nie? I to przez nich jest opuszczony, stary.
To nie jest ich, to jest ich kryjówka?
To jest ich kryjówka, stary.
Patrz, co tu mamy. Kurwa strzelbę L K M-a jakiegoś.
O!
Zaklepuję L K M-a.
Yy, bomby.
<laughs>
Ej, to jest mocne fest, stary.
Mm.
Nie zesrajcie się.
Ale czekaj, co tu jest?
Ju, kurwa, tyle papierów. Ej, dobra, tu trzeba prze...
Ej, ale to nie wygląda... Ej, stary, ale to nie wygląda na opuszczone. No zobacz sobie, nie, że wszystko tutaj świeci, światło jest, patrz.
No właśnie to jakby było używane, patrz tu.
Safe.
Ej, ja nie wiem, co o tym myśleć, nie?
Nie, safe, safe. Dobra, ja biegnę dalej.
Ej, kuloodporne szkło.
Tu, tu,
Wykute w ścianie.
Co to? Nie! A!
bez kitu.
A on co zrobił?
Co jest?
Ka kameraman, kameraman tam jest.
To!
No po, tutaj kamera.
O, ej, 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 ej!
Debil.
Ej, panowie, to nie jest głupie. Ka- może zostawili e, siedzibę, okamerowali ją i teraz należy do F I B u.
Nie no, ale patrz.
Albo do czegoś.
Teraz możemy przejść tak o.
Tak, ale patrz, to nie działa. To nie działa, stary, widzisz? To nie działa
Ehe.
Skurwysyny, nie.
przecież.
Się kurwa nie zdziwię, jak działa.
Ja się, dobra, ja nie chcę tu być, ja wychodzę. Do widzenia.
Kurwa taki gangster.
I kurde.
Kolejna!
Ej, nie, nie straj rady.
<laughs> Ja się boję, ja się boję.
Ej, panowie, na każdej ścianie jest kurwa kałach i zestaw uzbrojenia.
Ej, no dosłownie. Ty, nie zwróciłem na to uwagi.
Widzę właśnie.
Nie wiem, to też kurwa patrz, wygląda jak jakiś, nie wiem, sala tortur, jakby mózg prali.
Ale, stary, chodź zobacz, to wszystko wygląda na nowiutkie, no chodź zobacz.
Nie, nie.
Znaczy kurz jest trochę, widać, że to, to jest poobijane i tak dalej, ale no...
Ej, dobra, ja się boję. Ja się
Na staro to
Widać, no ale
boję, ja nie
też
wygląda to na
chcę.
nie wygląda jakieś bardzo, ale na, no, na najnowsze, nie?
nowiutkie.
Ja się boję. A chodźmy sprawdzić tam.
Ej.
Jakaś torba.
Ej, sta-
Halo.
Zapasu.
ej, panowie, chodźcie, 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 szybko.
Nie, nie, ja nie chcę być ostatni.
A to kurwa co to jest?
No właśnie o co mi chodzi, o co mi chodzi teraz? Właśnie dlatego was zawołałem, co to jest?
Bomba jądrowa.
Mm, jakieś kurwa, nie znam się na tym. Ale to wygląda jak...
Ej, chodźmy tam. Chodźmy.
To wygląda jakby, nie wiem, do
Co?
Chodźcie.
Czekaj!
produkcji broni?
Co tu pisze?
Oj, dziecię.
To wygląda jakby do produkcji broni?
Eee, no może.
Tam pisze, jesteś czarny. Chodź.
Co?
Chodź e, sprawdzić tam to drugie pomieszczenie jakieś.
Ej, patrzcie, komputery są odpalone, ej, komputery są odpalone.
Mm, Krystian, bo ty pracowałeś w F I B ie, nie? E, sprawdziłbyś te papiery wszystkie, od czego one doty, doty,
Pracowałem, no.
A my pójdziemy dalej?
dotyczą? Zaraz.
Jasne, czekaj.
Ale
Jezu, ja chcę
Ja pójdę do tego
to później, to później, nie teraz.
plecy.
biura.
Przeszukajmy na razie obiekt.
Dobra, ja wychodzę na zewnątrz i idę zabijać ludzi.
Dobra.
Nie. Luki, Luki, Kuki, chodź.
Tak. Ja się boję.
Cookies, kurwa, ciasteczko będziesz. A to co na prawo jest?
Cookies. Nie wiem, tam jest drugie przejście. Cookies. Jak są tego?
Jakiś kurw... Agregat.
Ciastka potem. Nie wiem, zapomniałam.
Tu też jest kurwa zestaw uzbrojenia jakiś potężny.
Czemu to jest takie duże?
I...
Ty. What?
Ty żyjesz?
Ej, hello?
Aha.
Co, po, a panowie tutaj szukacie?
Normalnie jara. On chyba tego, on, on chyba nie gadający ten jakaś niemowa.
No powiem ci tak, wiesz...
No co jest? Czego państwo szukacie?
Krystian, zamknij mordę, takie echo jest, że aż kurwa tu cię słyszę. Ale to jest manekin.
<laughs> Nie.
Tak, to jest manekin.
To to jest?
On się rusza, debilu.
No to jest manekin po prostu, kurwa, ruchomy czy coś.
<laughs>
To, no to paluszek mu zakładam.
Ej, nie. Ale on wygląda, to nie wygląda jak człowiek.
Nic mu kurwa nie zakładaj, chodź.
Palca w dupę.
Ej, ale...
Widzisz, cię robi rak.
<laughs> Jedna.
Zapa. Zapał, zapał się za głowę.
No, to jest manekin, kurwa.
<laughs> Manekin, no tak. Ja się boję.
Nie no, nie wygląda na człowieka. Ej, ja czekaj. No pa, to działa.
Ty?
Ej,
No mówię.
Ej.
to działa.
Hmm.
Już myślałam, że to koks.
Też tak patrzę.
Kurde. Dobra, ja stąd wychodzę.
Szczerze zostawiłbym tą kryjówkę i ona żeby była nasza.
Do widzenia.
Zostawcie, to tak jest. Ej, tylko trzeba się temu bliżej przyjrzeć, stary, czy ktoś tu nie wchodzi i tak dalej, nie?
Wiesz co? Ja bym tu zamieszkał na razie. Kurwa, ile gwiazd leciało!
Ja tutaj nie mieszkam. Ja idę y, zabijać. To moja pasja.
Szczerze zostawiłbym ten... O nie, biedny człowiek. On zaraz dostanie kulkę, patrz. On zaraz kurwa kulkę dostanie.
<laughs> Zabiję go, zabiję go. <laughs> No debilu! To zwykły wieśniak.
Tak jak ty, poziomem intelektualnym jest dopasowany idealnie do ciebie.
No pa, co on robi, debil? Pa.
Dobra, to jest psychopata. Chodźmy odpocząć, co? Ja się muszę przebrać.
<laughs>
No, przyda się, stary.
On oszalał. On oszalał. Ja idę kurwa teraz do twojego pokoju, Krystian, spać.
<laughs> No dobra, ale
Ja mam wyjebane, ja sobie
Ja idę z tobą.
ja pójdę do salonu. <laughs>
Kurwa moja łapa! Ua!
Ha.
Nie masz ze mną szans teraz. O!
<laughs> Pięta Achillesa, kurwo.
Ej, dobra. Ej, stary. Będzie trzeba się y, po prostu bliżej przyjrzeć tej bazie, tak? Tym, temu bunkru.
Mój, mój kutas.
Ta, dobra. Ja idę się przebrać. Jak będziesz miał czas, to weź zajrzyj tam i sprawdź, czy co to, o co chodzi z tymi papierami.
Dobra, a no, ej, no w sumie dobra, teraz mogę. Dobra, to ja pójdę.
Dobra, ja idę się przebrać, nie? Jak coś to, nie wiem, pisz mi na telefon czy coś.
Dobra, tylko daj klucze stary do bunkru.
Ej, masz.
A, mój, moje jądro.
Dobra, dzięki ty, ale trzeba przejrzeć na papiery, elo.
No, siema.
Wal się.
No.